To na popękane pięty jakieś pomysły? Pięć pomysłów. Czy masz czasem wrażenie, że twoje pięty przypominają Saharę? Popękaną ziemię na pustyni. Każdy krok to ból? Skóra pęka aż do krwi, a ty nie wiesz, co masz z tym zrobić? Ode mnie cztery sekrety natury plus jeden po taniości z apteki. Co od ciebie? Daj znać w komentarzu, obserwuj. No i ha! To prawdziwy hit na pękające pięty. Jak go używać? Rozgnieś banana widelcem. Nałóż na pięty, poczekaj piętnaście minut, spłucz wodą. Eh, babcine gadanie, a wcale, że nie, bo badania w Journal Cosmetics mówią, że zawarte w bananach oleje to naturalne zmiękczacze. W lodówce masz ogórka? Nie masz, to leć kupić. Krój ogórek w cienkie plastry. Połóż na pięty, zawiń gazolą lub folią spożywczą. Zostaw trzydzieści minut. To doskonała metoda po długim dniu na nogach. Sprawdź! Czosnek w lodówce jest? Brzmi dziwnie, możliwe, ale czosnek to naturalny antybiotyk, który pomoże wtedy, kiedy na twoich piętach pojawią się bolesne pęknięcia. Babcine gadanie, a wcale, że nie, bo badania mówią, że glicyna zawarta w czosnku działa przeciwbakteryjnie i przyspiesza gojenie. Posiekaj dwa ząbki czosnku, dodaj trochę oliwy, poczekaj piętnaście minut, nałóż na pięty, zabezpiecz folią. Trzymaj dwadzieścia minut, nie tylko leczy, ale zapobiega infekcjom. Apteczny hit za grosze, maść z witaminą A i E. To coś prostego, taniego, idealnego, a kosztuje grosze. Przyspiesza gojenie, regeneruje i zapobiega kolejnym pęknięciom. Przed snem nałóż grubą warstwę maści na pięty. Załóż skarpetki bawełniane i idź spać. To dlatego, że twoje stopy również zasługują na ulgę. To tyle ode mnie. No i mamy to!